Relacja mistrz-uczeń w życiu i działalności profesor Jadwigi Kaliszewskiej. Profesor Jadwiga Kaliszewska, profesor naszej uczelni, urodziła się piętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w Warszawie, a zmarła osiemnastego marca dwa tysiące dwunastego roku w Poznaniu. Jest absolwentką Państwowej Wyższej Szkoły Muzycznej w Krakowie, którą ukończyła z wyróżnieniem w pięćdziesiątym dziewiątym roku w klasie skrzypiec profesor Eugenii Ujmińskiej. Brała udział w wielu międzynarodowych konkursach skrzypcowych. Występowała jako solistka, kameralistka. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku związana była z Akademią Muzyczną imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Poznaniu, gdzie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku otrzymała tytuł naukowy profesora sztuki muzycznej. Prowadziła tutaj klasę skrzypiec. Wykształciła blisko siedemdziesięciu absolwentów, wśród których są zdobywcy około dwustu nagród przyznanych na krajowych i międzynarodowych konkursach. Tyle statystyki. Jakim była człowiekiem, jakim była mistrzem i nauczycielem, pamiętają doskonale jej absolwenci. Czy była mistrzem również w rozumieniu, jak rozumieją to badania naukowe? Na czym polega relacja mistrz-uczeń? Mistrz uczy ucznia, napełnia go wiedzą, umiejętnością i mądrością. Natomiast uczeń chłonie wiedzę i dąży do tego, by być tak doskonały jak mistrz. Uczeń ma być doskonałą kopią mistrza, to tradycyjne rozumienie relacji mistrz-uczeń. Uczeń też czeka na wyzwolenie od mistrza. Warunkiem wystarczającym, aby być mistrzem, to radość z kontaktów z uczniem i radość z jego sukcesów. Relacja mistrz-uczeń będzie miała miejsce wtedy, kiedy będzie istniał ten uczeń, który chce dobrowolnie i zgadza się na prowadzenie przez mistrza. Natomiast warunki konieczne w relacji mistrz-uczeń to przekazywanie hierarchii wartości, a zwłaszcza tego, czemu poświęcił się mistrz i jego uczniowie. Przekazywanie metod postępowania, życzliwość i gotowość do udzielenia pomocy, a nawet poświęcanie swojego własnego czasu.
Warunkiem dobrej relacji mistrz-uczeń również jest to, aby nie aspirować do bycia dla swojego ucznia życiowym guru. Stróżewski wymienia też następujące cechy mistrza. Jest to człowiek altruistyczny, który jest skupiony i rozumie swojego ucznia, wsłuchuje się w jego potrzeby. Jego wytrwałość i dawanie wiedzy jest bezinteresowne. Często mistrz całkowicie odkrywa siebie samego przed uczniem, ale odkrywa również w uczniu siebie i swoje fascynacje z młodości. Relacja mistrz-uczeń jest związkiem intymnym, wielowymiarowym i pełnym olśnień. Mistrz musi potwierdzać ucznia, a uczeń mistrza. Często relacja oparta jest na wzajemności i wzajemnym wybraniu. Właśnie w czasie nagrywania tego wykładu, w dniu jedenastego listopada bieżącego roku, zmarła wybitna, zarazem pierwsza psycholog muzyki w Polsce, profesor Maria Manturzewska. Całe swoje zawodowe życie pozwoliła rozwojowi subdyscypliny, jakim jest psychologia muzyki. Kształtowała wiedzę psychologiczną wielu pokoleń nauczycieli szkół muzycznych, współpracowała z największymi ośrodkami naukowymi w kraju i za granicą. Dorobek naukowy profesor Marii Manturzewskiej jest do dzisiaj inspiracją dla kolejnych propagatorów psychologii w środowisku muzycznym, a jej dziedzictwo jest kontynuowane także współcześnie w całym świecie, nie tylko w Polsce. Profesor Manturzewska w swoich badaniach naukowych zajmowała się również relacją mistrz-uczeń. Ogólnie rzecz biorąc, we współczesnym świecie bardzo dobrym przykładem na znaczenie autorytetu i relacji mistrz-uczeń jest specyfika kształcenia muzycznego w Polsce w państwowych szkołach muzycznych. Dominuje tutaj typ lekcji indywidualnych opartych na relacji mistrz-uczeń. Od charakteru tej relacji oraz osobowości i kompetencji nauczyciela w dużym stopniu zależą postępy ucznia w zakresie edukacji i charakter późniejszej drogi zawodowej przyszłego muzyka. Na uwagę zasługuje szczególnie rodzaj relacji między uczniem i nauczycielem opisany przez Marię Manturzewską jako relacja mistrz-uczeń. Ta relacja staje się szczególnie ważna, a właściwie często się nawet rozpoczyna, mniej więcej między osiemnastym a dwudziestym rokiem życia, kiedy następuje budzenie się świadomości artystyczno-zawodowej u muzyków. Człowiek zaczyna się zastanawiać nad własnym miejscem w świecie, świadomie zaczyna szukać nauczycieli dla siebie właściwych, zaczyna się zastanawiać nad kształtowaniem własnych koncepcji interpretacyjnych. Następuje pogłębiona refleksja na temat własnego warsztatu wykonawczego. To jest czas poszukiwania ideałów i wzorów, Stopniowo wchodzimy w środowisko profesjonalistów. U śpiewaków w tym czasie mają miejsce często sukcesy w obszarze amatorskim oraz pierwsze osiągnięcia kompozytorów i dyrygentów. Wyniki badań nad biografiami muzyków polskich wskazują, że właśnie ta relacja staje się często wyznacznikiem wybitnych osiągnięć w dziedzinie wykonawstwa muzycznego i w rozwoju artystycznym ucznia. Nauczyciel-mistrz nawiązuje często ze swym uczniem tak bliską i wszechstronną więź, że swoją opieką obejmuje całokształt jego życia. Obok kierowania rozwojem aparatu wykonawczego wpływa na przykład na dobór lektur, dyskutuje, spędza czas wolny, pomaga w podejmowaniu ważnych decyzji osobistych. Kieruje i pomaga uczniowi w wejściu w środowisko profesjonalistów, w świat wartości, konwencji muzycznych, pomaga w debiutach estradowych, czuwa nad doborem repertuaru i aktywnością koncertową. Ta relacja utrzymuje się czasem nawet wiele lat po ukończeniu studiów. Widzimy tutaj wiele przykładów wśród dawnych uczniów pani profesor. Badania wskazują, że brak tej relacji głębokich więzi emocjonalnych z mistrzem lub też brak mistrzów jest bardzo niekorzystny dla przebiegu, czasu trwania i jakości kariery estradowej u wykonawców muzycznych. W relacji mistrz-uczeń istnieje też problem wzajemnego wyboru. Nauczyciel w jakimś sensie szuka uczniów, a uczniowie poszukują pedagoga. W edukacji muzycznej jest to zjawisko powszechne i wydaje się, że było tak zawsze. Dotyczy to również dawnej tradycji rzemieślniczej, zawodów artystycznych i innych dziedzin, szczególnie na poziomie ponadprzeciętnym. Myślę, że jest to czas, żeby szczególnie podkreślić to jeszcze raz, że od charakteru relacji mistrz-uczeń oraz osobowości i kompetencji nauczyciela w dużym stopniu zależą postępy ucznia w czasie edukacji i charakter późniejszej drogi zawodowej przyszłego muzyka. Żyjemy w czasach bardzo szybkich i intensywnych zmian. Wydaje się, że zmiana jest wręcz podstawową kategorią charakteryzującą naszą rzeczywistość. Jednak rozwój człowieka potrzebuje niezmiennych punktów oparcia, które zapewniają ciągłość tradycji. Jednym z tych trwałych elementów są wzorce osobowe, które mogą stać się autorytetami. Były one obecne w formowaniu człowieka we wszystkich epokach. Były i są obecne na wszystkich etapach rozwoju człowieka.
We współczesnej literaturze pedagogicznej oraz w żywych dyskusjach i jeszcze nie zawsze publikowanych prezentacjach badań podczas takich spotkań jak na przykład cykliczne konferencje World Council for Gifted and Talented Children, European Council for High Ability czy Asia Pacific Gifted, wskazuje się, że jednym z najważniejszych problemów jest to, co dzieje się między nauczycielem a uczniem. Często patrzy się na nauczyciela poprzez pryzmat przypisywanej mu roli i w ten sposób analizuje jego działania dydaktyczne i wychowawcze. Nauczyciel zawsze i wszędzie powinien stanowić wzór do naśladowania. Podkreśla się, że we wzory i autorytety, które przez wieki miały swoją niekwestionowaną pozycję, mocno uderzył nowy prąd kulturowy, jakim jest postmodernizm. Prąd ten i zdecydowanie zanegował potrzebę autorytetów. Można jednak bez trudu zaobserwować, jak egzystujący w tej pseudowolności ludzie coraz bardziej podlegają wpływom i manipulacjom płynącym od autorytetów, których wcale nie są świadomi. Jest to zjawisko bardzo charakterystyczne dla współczesności. Słusznie podkreśla się kluczową rolę mediów w tym zakresie. Mają one realną, wielką władzę we współczesnym społeczeństwie. Zamiast autentycznych autorytetów kreują one idoli. Poza idolami w nasze życie wkroczyli eksperci. Lansuje się przekonanie, że człowiek nie jest w stanie poradzić sobie z problemami własnymi, a także z problemami osób, z którymi jest jakoś powiązany. Można powiedzieć, że żyjemy w specyficznej kulturze ekspertów, którzy wkraczają we wszystkie dziedziny życia, nawet w te najbardziej osobiste. O tych zjawiskach i ich przyczynach pisze w swoich książkach Richard Sennett, profesor socjologii, Amerykanin, wykształcony wiolonczelista, którego karierę solistyczną przerwała poważna kontuzja ręki. Jest on autorem wielu książek o być może mało nośnych tytułach. Pierwsza jego książka, Korozja charakteru, stała się bestsellerem światowym. Jego inne książki to na przykład Etyka dobrej roboty, Szacunek w świecie nierówności. Chciałabym dzisiaj sięgnąć do tego, co pisze w książce Kultura nowego kapitalizmu. Sennett pisze tutaj o kulturze rozumianej w sensie raczej antropologicznym niż artystycznym i stawia pytanie, jakie wartości i praktyki pozwalają trzymać się ludziom razem w sytuacji, gdy instytucje, w których żyją, ulegają dezintegracji lub rozczłonkowaniu.
Profesor Sennett uważa, że w niestabilnych i bardzo sfragmentaryzowanych warunkach społecznych może rozwijać się tylko określony rodzaj istoty ludzkiej. Jaki to człowiek? Ten tak zwany idealny mężczyzna bądź kobieta według profesora Sennetta musi sprostać trzem wyznaniom. Po pierwsze, musimy sobie poradzić z czasem. Jak sobie radzić z krótkotrwałymi relacjami i sobą samym, pomimo przechodzenia z miejsca na miejsce, z jednej pracy do innej, bo dzisiaj człowiek musi być gotowy na zmiany. Musi być gotowy również do diametralnego, diametralnych zmian w zakresie zawodu czy specjalizacji. Drugi problem dotyczy zdolności, talentu. Jak mamy rozwijać nowe umiejętności, odkrywać te jeszcze nieujawnione, skoro stale zmieniają się wymagania stawiane przez rzeczywistość? Rozumienie talentu zależy także od kultury, a wyłaniający się porządek społeczny tak zwanego nowego kapitalizmu występuje tak naprawdę przeciw ideałowi kunsztu, czyli mistrzostwa w wykonywaniu jednej rzeczy. W miejsce kunsztu współczesna kultura wprowadza wariant merytokracji, w której ceni się potencjalne umiejętności zamiast dotychczasowych osiągnięć. A czymże są te potencjalne umiejętności? Czy da się je w jakikolwiek sposób zmierzyć? Trzeci problem to korzenie. Rezygnacja z tradycji, odcinanie się od przeszłości. Sennett pisze: dzisiaj nikt nie jest właścicielem swego miejsca pracy. Zwłaszcza wcześniejsze zasługi nikomu nie gwarantują jego utrzymania. Dzisiejszy człowiek to jednostka nastawiona krótkoterminowo, skupiona na potencjalnych zdolnościach, zdolna do odrzucenia nabytych już doświadczeń. Ten idealny, współczesny człowiek ma być niezwykłym rodzajem istoty ludzkiej. Ależ przecież większość ludzi taka nie jest, pisze profesor, profesor Sennett. Ludzie potrzebują trwałej narracji życiowej. Są dumni z osiągnięcia mistrzostwa w czymś konkretnym i cenią zdobyte doświadczenia. W cytowanej książce profesor Sennett pisze, że ideał kulturowy wymagany przez nowe instytucje krzywdzi wielu członków współczesnych społeczeństw. Podaje też wiele przykładów dezintegracji dobrze funkcjonujących biur, dobrze funkcjonujących instytucji, które nie wytrzymały próby współczesnych ekspertów.
W związku z tym, co powiedzieliśmy dotychczas, obserwujemy dzisiaj zmiany relacji mistrz-uczeń, a przynajmniej proponowane są zmiany w tych relacjach. Mamy zerwać z autorytaryzmem, eliminować naśladownictwo jako główną metodę uczenia. Doskonałość i perfekcjonizm nie są już najważniejszą cechą artyzmu w wielu dziedzinach. Wprowadza się partnerską relację mistrz-uczeń i ceni się coraz bardziej transformacyjny styl kierowania. Jednak Helen Gant, nauczycielka i skrzypaczka, która zajmuje się uczeniem się muzyki i ćwiczeniem, w swoich koncepcjach dotyczących idealnych relacji mistrz-uczeń wraca do tradycji rozumienia te, tej relacji i właściwie pisze to, co uczniowie pani profesor Kaliszewskiej znają z praktyki. Uważa ona, że relacje w edukacji muzycznej muszą być oparte na dialogu. Oczywiście powinniśmy się zorientować na ucznia, na odkrywaniu i rozwijaniu jego talentu, jego potencjału, ale uczeń ma również aktywnie poznawać siebie. Helen Gant pisze, że nauczyciel podejmuje coś w rodzaju ryzyka uczenia. Jest przywódcą, inspiruje, stymuluje, jest doradcą, ale ma uczyć również oceniania wykonania muzycznego. Chociaż to on jednak prognozuje sukcesy ucznia. Nauczyciel powinien prowadzić też do samoświadomości celów ucznia. Powinien zachęcać go do szukania i wyboru własnej drogi, ale powinien dbać, aby uczeń osiągnął samorealizację, żeby zrealizował swoje zdolności i talenty. Uczeń również powinien dbać o to, aby uczeń stawiał sobie przed sobą własne cele, zarówno krótko, średnio, jak i długoterminowe. Nauczyciel integruje osobowość ucznia w przestrzeni społecznej, a zwłaszcza w świecie muzycznym. Nazywaliśmy to wcześniej wprowadzaniem w środowisko profesjonalistów. Dobry nauczyciel wychodzi poza indywidualne lekcje. Wprowadza zespoły innych uczniów w relacje z uczniem. Wierzy w jego możliwości i programuje sukcesy. Mistrz odkrywa w uczniu to, co najistotniejsze. Odkrywa ucznia dla jego samego. Nauczyciel wyzwala samodzielność, pozwala dorastać, pozwala dojrzewać, być sobą. Dobry nauczyciel nie chce przeglądać się w uczniu jak w lustrze i nie chce, by uczeń był kalką nauczyciela. Mistrz uczy szukania, bo sam nieustannie szuka. Mistrz rodzi mistrza. Na koniec chciałabym pozostawić Państwa z pewnymi pytaniami. Czy można być mistrzem, nie mając uczniów?
Czy każdy posiadający uczniów jest mistrzem? Dlaczego dla jednych ktoś jest mistrzem, a dla innych nie? Czy mistrz musi mieć pragnienie dawania, obdarowywania innych swą wiedzą, doświadczeniem czy umiejętnościami? Czy bycie mistrzem niesie poczucie odpowiedzialności i ryzyko klęski? Czy mistrz prowadzi ucznia drogą, którą sam przeszedł? Wydaje się, że te wszelkie przykłady i rozważania naukowe dokładnie mówiły o pani profesor Kaliszewskiej.